Te wspomnienia wygrane, które oczywiście szybko przywodzimy na pamięć. 13 zwycięstw w Pucharze Świata, dwukrotnie w Zakopanem, w 2011 roku w trzecim konkursie. Tam padł Adam Małysz, po prostu przewrócił się wielka legenda tej krokwi, wielka legenda polskich skoków, a on wygrał, przejął naturalnie pałeczkę i teraz wydaje mi się po sprawie trzecia wygrana tutaj w Zakopanem Kamila Stocha. To muszą być noty po 19, nawet wyższe powinny być, tak jak w pierwszej, 20 było, 19,5, a więc nie, to jest po prostu wielki sportowiec, wielki mistrz, nie tylko mistrz olimpijski, ale mistrz wygrywania szans, które się pojawiają. Fantastyczny skok, leciał w powietrzu płynnie, płynął właściwie, nie leciał i 133 metry, brawo! I tylko można po prostu się cieszyć, że tak fantastycznie to rozegrał. Łukasz Kruczek wraca do swoich symboli pokazujących, że jest przekonanie, że jest dobrze, jest lepiej niż dobrze, jest pięknie. 276,2 wygrał o 2,3, trzeci raz w Zakopanem. Adam Małysz wygrywał 4 razy, Schlierenzauer 5, ale jeszcze przed nim przecież do zapisania piękna historia przez lata. On dopiero 11. sezon, dopiero pamiętamy go jako chłop.